Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Aron BlooTV, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam pakiet postaci pałac z Pałacu Jabby. Jest to pakiet, który był dołączony do gry, chyba na wszystkie platformy. Musicie tylko wpisać kod, który był dołączony w waszej grze i będziecie go mieli. Pierwszą postacią jest Bib Fortuna. E, zaraz wam powiem, co on umie. Tak on wygląda. Kolejną postacią jest Boushh, możliwość używania obiektów zręcznościowych, możliwość przebywania na toksycznych obszarach, możliwość wspinaczki po ścianach LEGO. Czyli troszkę takie moce Rey, tylko że ma jeszcze detonator termiczny. Już wam mówię, co może Bib Fortuna. Aha, Bib Fortuna chyba nic nie umie. Po prostu zwykła postać. Gamorański strażnik, możliwość używania uchwytów siły, możliwość niszczenia pękniętych obiektów LEGO. Bardzo fajna postać, słodko wygląda ten strażnik. Ja mam e, takiego jednego właśnie w domu figurkę, kupiłem sobie na Allegro kiedyś. Też mam taki toporek. I powiem wam, ta nowa wersja strażników jest o wiele ładniejsza od tej starej wersji, bo w tej starej wersji oni nawet nie mieli oczu. I bardziej lepsze są detale w tym nowym strażniku. Okej, kolejną postacią jest Hutt Jabba, możliwość niszczenia pękniętych obiektów LEGO. Jest to naprawdę duża postać. Wielki ślimak, widzimy tutaj jeszcze jakiś tatuaż na ręku. Ale też on w miarę szybko pełza. Kolejną postacią jest Malakil, możliwość używania uchwytów siły. Malakil, czyli opiekun Rancora naszego.
I ma jakby taką, sz-, taką szczotkę z takim kolcem, więc jest niebezpieczny. Kolejną postacią jest Max Rebo, możliwość używania włazów dostępu. To znaczy, wiecie, tak jak te ewoki, jawy, jawowie, może używać tych takich małych, może używać tych takich małych dostępów. Kolejną postacią jest Ola, możliwość używania obiektów zręcznościowych, możliwość wspinaczki po ścianach Lego, czyli ta niewolnica Jabby, twi'lekańska. No i ostatnią postacią jest niewolnica Leia, pałac Jabby, możliwość używania haka z liną, możliwość wykonywania misji ruchu oporu <clears throat> i możliwość dowodzenia żołnierzami. No to okej, to to by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z D L C. Cześć!